Cześć, witam Was w naszym bezpartyjnym studiu. Dzisiaj jest z nami Żaneta, kandydatka do Sejmu z naszej listy płocko-ciechanowskiej.
Dzień dobry.
To jest dosyć rozległy y, okręg. Y, ale Ty chcesz opowiedzieć o takim temacie, który też Ciebie osobiście dotyczy, ale nie tylko Ciebie, bo on dotyczy masy ludzi w Polsce. To jest, podejrzewam, kilka milionów osób. Y, czyli o temacie opieki nad osobami niepełnosprawnymi.
Osobami o, o osobach niepełnosprawnych i osobami niepełnosprawnymi, tak.
Tak. I to, co mi sygnalizowałeś wcześniej, żeśmy trochę sobie rozmawiali, o kwestii w ogóle orzecznictwa, może od tego zaczniemy. Jak jest z tym właśnie orzecznictwem i z tymi absurdami, które cały czas funkcjonują, a o których norm- osoby, które nie mają takiego styku z tymi e, informacjami, w ogóle nie zdają sobie sprawy, jak to w ogóle wygląda.
Tak. Raczej powiem o, od, od takiego początku. Każdy z nas nie zdaje sobie sprawy, że dosłownie pięć minut może nas dzielić od osoby bycia niepełnosprawną, tak?
Mhm.
Bo wypadki się zdarzają. To nie tylko, że rodzimy się z chorobami, które powodują, że jesteśmy osobami z niepełnosprawnością, tylko no, dosłownie
Tak, to jest chwila.
chwila i możemy stać się osobą niepełnosprawną, a nie zdajemy sobie sprawy, jak to jest trudno w ogóle zostać osobą niepełnosprawną formalnie.
Oczywiście.
Ponieważ, żeby zostać formalnie, to trzeba uzyskać orzeczenie o niepełnosprawności. Obecnie w Polsce wygląda to tak, że stawiamy się na komisji i niestety tu już zaczynają się schody, ponieważ to orzecznictwo jest wydawane często na rok, na dwa, a góra na pięć lat.
Mhm. Czyli maksymalnie,
Czyli my co chwilę musimy jako osoby z niepełnosprawnością udowadniać, że jesteśmy niepełnosprawne.
czy jeżeli ktoś na przykład, nie wiem, e, jest trwale niesprawny.
Jeżeli je, urodziłeś się, jeżeli jest trwale niesprawny lub urodziłeś się z chorobą genetyczną, czy chorobą, no jest po prostu szereg tych chorób, które nie rokują, nie ma leku na to, nie ma możliwości, że twój stan zdrowia się poprawi, ty co chwilę musisz u...
Mhm. Jasne. Mhm. No na przykład mówiąc brutalnie, nie odrosną ci nogi, bo to już wiadomo, tak?
nie odrosnąć. No tak brutalnie mówiąc tak, jeżeli urodziłeś się bez nóg, nie ma szansy, że te nogi, ty możesz e, leczyć się, mieć e, ortezy, protezy e, czy inne zastępcze, e, te, ale te nogi ci nie odrosną, czyli, w, czyli e,
Mhm. No tak, mówiąc brutalnie wprost. Mhm. Jasne. No tak, ale to znaczy, że wtedy też nie masz na, na całe życie, tylko musisz co roku, czy tam co dwa lata i pokazywać, że dalej tych nóg nie ma, tak?
co chwilę odnawiać musisz orzeczenie i to jest bardzo, tu nawet właśnie nie, nie poruszam na razie aspektu pieniądza, tylko zaczynam od tego aspektu orzecznictwa, ponieważ to jest bardzo często niesamowicie uwłaczające tym osobom z niepełnosprawnością.
Mhm. No na pewno, jeżeli ktoś ma któryś raz jeździć.
Ty musisz co chwilę udowadniać i pokazywać, że jesteś osobą niepełnosprawną, tak?
Mhm, mhm.
I no niestety nasze orzecznictwo jest takie, że nie zawsze lekarz orzecznik i zna się na chorobie, którą mu y, dotyczy osoby orzekającej.
Okej.
Czyli załóżmy, lekarz orzecznik nie zawsze y, na przykład jest y, chirurgiem, a orzeczenie dotyczy zupełnie innej choroby.
Mhm.
Bo rozumiem, że są też jakieś bardzo specjalistyczne takie choroby, które...
Bar- czy rzadkie, na których tak naprawdę no, ma prawo się lekarz orzecznik nie znać.
<clears throat> Mhm.
I wtedy ty, stając przed takim lekarzem, udowadniasz, na czym polega twoja choroba i bardzo często jest takie lecz, badanie takiego pacjenta uwłaczające. No, no nie wiem, podam ci przykład, załóżmy, jesteś bez nóg, lekarz cię bada, zdjąłeś ortezy, protezy i proszę się przejść.
Naprawdę?
E, e, to jest, podam taki kuriozalny trochę, ale osoby zdrowe nie są świadome często, co mówią do osoby chorej.
Jezus, to już teraz... Okej. Mhm.
E, wiesz, jeżeli ja do ciebie powiem, czy możesz się przejść, żebym zobaczyła, jak chodzisz, to jest nic dla ciebie nie uwłaczającego, to jest e, w porządku, tak?
No tak, wiadomo.
Ale jeżeli ty powiesz, ale, e,
Ale to nawet dla osoby niewidomej może być problem, nie? Bo jeżeli ona idzie w takim nieznanym sobie pomieszczeniu na przykład.
ale jeżeli ty powiesz osobie chorej, żeby coś ma wykonać, gdzie ona ma z tym e, duży problem i ona musi to udowadniać, że mimo, że wygląda zdrowo, nie jest w stanie, załóżmy, wstać, nie jest w stanie iść, nie jest w stanie widzieć, nie wiem, no masa jest tych przypadków, bo chorób mamy niesamowicie dużo e, jako tak, e, więc byśmy mogli te, to uważam, że to niesamowicie uwłacza godności.
Mhm.
Jeżeli nie mamy chorobę, która jest nierokująca i jesteś e, e, czy genetycznie chory, czy, czy ta choroba jest spowodowana wypadkiem, uważam, że powinniśmy orzekać na czas nieokreślony. Jedyną sytuacją, które ponownie stawiać się na orzecznictwo, powinno pogorszenie stanu zdrowia.
Mhm.
No bo, bo polepszy, jeżeli, ja mówię, to ja też nie wrzucam wszystkiego, tylko mówię o chorobach, które nie, no są zgłoszone, nieuleczalne, tak?
No bo zakładamy, że pewnie się polepszy czy nie polepszy.
Nie ma na to leku, nie ma możliwości wyzdrowienia tego człowieka, żebyśmy...
<clears throat> A jak myślisz, to właśnie tak się zastanawiam, dlaczego tego do tej pory nie zrobiono? Czemu to jest tak dziwnie?
A czy ja powiem tak, wiem, przez wiele lat osoby niepełnosprawne były po prostu zapominane, omijane, uważano, że tych osób jest niewiele. Te osoby były, za przeproszeniem, przetrzymywane w domach.
Mhm.
One nie mają możliwości edukacji, one nie mają możliwości rozwoju, pójścia do pracy, tak? Więc my tych osób nie widzieliśmy na co dzień. Te osoby były po prostu w zamknięciach. One były w ośrodkach.
No ja to rozumiem, ale gdzieś państwo jest po drugiej stronie, przecież ta instytucja jest ZUS, N F Z, no oni wiedzą, jaka jest sytuacja.
Nie. Nikt nie chce się tym problemem zajmować, bo to jest niewielka grupa ludzi, uważana, że to jest niewielka grupa ludzi, który no, nie oszukujmy się, to nie jest wyborca, tak?
No i przynajmniej nie zrobią pikiety, bo nie dojadą nawet.
E, nie jest wyborca. Bardzo często te osoby, to są osoby, e, załóżmy osoby niepełnosprawne, to są osoby, które najciszej krzyczą, tak?
No tak.
E, bo one nie mają sił już krzyczeć o pomoc. One są u, uwięzione w chorobie, one są uwięzione w domach i takie osoby nie mają możliwości wyjścia i pikietowania, nie mają możliwości często, no sami mieliśmy sytuację niedawno, tak?
Czy widziałeś te osoby, które były w Sejmie i strajkowały?
No tak, to słynna historia była, jak to było zorganizowane.
Yy, to są bardzo...
Odgrodzono się od nich tam później jakąś taką kotarką i udawano, że ich nie ma.
Inni. Yy, ja mam wrażenie, że, yy, przepraszam, że to powiem, ale no jeżdżę gdzieś po świecie i ja mam wrażenie, że nasza Polska jest niesamowicie zaściankowa. Jeżeli idziemy z osobą, czy osoba jest niepełnosprawna, czy idziemy z dzieckiem niepełnosprawnym, to jesteśmy jakbyśmy byli z kosmosu, jak, jakbyśmy byli, yy, no, brzydko ci powiem, nie ludźmi, tak?
No taka...
I, yy, nasze społeczeństwo nie chce za bardzo yy, osób niepełnosprawnych.
Ale wiesz co, ja tutaj trochę ci wejdę w słowo, bo mi się wydaje, że to jest trochę takie sprzężenie zwrotne. Ponieważ tych osób nie widać, to my jako ogół społeczeństwa nie umiemy w ogóle często się zachować w takiej sytuacji.
Tak. Tak.
Ja przerabiałem, bo tu inną rozmowę prowadziłem, akurat mam w rodzinie taką historię, że mam e, osobę, która jest z porażeniem, dziecięcym porażeniem mózgowym, to jest, to jest dorosła już w tej chwili dziewczyna, właściwie kobieta, dwudziestoparoletnia.
Nie wiemy, jak się zachować.
E, I zdarza się, że na przykład na weekend jest u mnie w domu i tak dalej. I ja z nią przemieszczam się po Warszawie, jeździmy metrem i tak dalej. E, I wiem, jakie są reakcje ludzi, którzy nam pomagają, często gdzieś podniosą wózek, ale zdarzają się takie absurdalne historie, na przykład prosta rzecz. Stacja Warszawa Śródmieście P K P. Zjechać na dół, jest jakaś winda, która ma taki dzwonek i tam jakiś pan ma przyjść i to uruchomić. I teraz będąc dwadzieścia minut mając do pociągu, <clears throat> ja kiedyś próbowałem to zrobić, staliśmy tam chyba z pięć czy siedem minut i ja w końcu zjechałem wózkiem po schodach tych normalnych na dół, bo no ja byłem, tak, jestem silny, wiesz, oczywiście, ale poczekaj, tylko dokończę.
Nie jest realne. Bo miałeś taką możliwość. Ty byłeś. Tak.
I, i teraz tak, to jest system, który niby działa, ale to jest tak zrobione, żeby nikt z tego nie korzystał. Jak tam ma przyjść osoba, która w ogóle na wózku sama się porusza? Przecież ten człowiek kompletnie tego nie jest w stanie sam sobie zorganizować.
Ale to jest cały system w ten sposób funkcjonuje.
Ale w, i takich drobnych rzeczy jest pełno i teraz my w związku z tym, jak mamy tam widzieć osoby niepełnosprawne, jeżeli one wszędzie są wypchnięte i zrobione w zasadzie nie macie tu, tu też cię nie powinno być, tu też nie wchodź, bo nie mamy dla ciebie podjazdów, nie przychodź, nie przyjeżdżaj.
Tak. A czy powiem tak, y, dużo się o tych nie, osobach niepełnosprawnych ostatnio mówi, ale nic się konkretnego nie robi. E, moje dziecko uczęszczało do szkoły podstawowej. Zapisane jest, że każda szkoła podstawowa powinna mieć możliwość dostosowania e, do osób niepełnosprawnych. Gminy, wszystkie urzędy powinny być dostosowane do... Jak to wygląda w praktyce?
No właśnie, teoretycznie powinny.
Przez... Teoretycznie. Teoretycznie, tak.
No właśnie. Jest oczywiście podjazd, tylko że na przykład jest tak, że się nie da wykręcić.
E, i na ogół nie ma podjazdu. Szkoły bardzo często brakiem środków, e, mówią, że nie ma środków na to, lub budynek jest e, tak stary, że nie ma możliwości wykonania podjazdu windy. E, tych argumentów jest ogrom, a jak są windy, to tak jak mówisz, albo są nieczynne, bardzo często spotkałam się, że drzewko wyrosło w windzie, bo była przed urzędem winda, której no, nikt nie używał, więc i, Jest i gdyby mamy windę, tak?
Ale jest. Mamy wszystko dostosowane.
E, żadnej informacji, że winda nie działa, czyli podjeżdża osoba z niepełnosprawnością i co ma zrobić? Krzyczeć do kogoś, czy co ma zrobić, żeby dostać się do urzędu?
A jest obywatelem pełnoprawnym.
A jest obywatelem pełnoprawnym. Więc tak jak mówię, bardzo często...
Znaczy ja uważam, że wtedy to byłoby rozwiązanie, gdyby burmistrz na przykład był osobą niepełnosprawną. W takiej miejscowości.
Znaczy to nie byłoby rozwiązaniem, ale...
Oby nie, ale to chodzi mi o to, ja nie mówię, że komukolwiek to, tego życzę, ale wtedy najczęściej perspektywa by się zmieniła całkowicie, bo ten człowiek, wiedząc o tych wszystkich problemach, nagle by je wreszcie rozwiązał, wiedząc, że to jest do rozwiązania, tylko po prostu trzeba trochę dobrej woli.
Ale... A czyli przyznam Ci się również, że dopóki sama nie byłam mamą osoby z niepełnosprawnością, dziecka z niepełnosprawnością, to ja wielu rzeczy nie widziałam. Po prostu ja ich nie widziałam, bo dla mnie próg, przekraczając y, y, drzwi, nie był, ja go nie widziałam.
No właśnie.
Przez wiele lat ja po prostu tego progu y, faktycznie nie zauważałam, bo y, zrobienie kroku nie było dla mnie problemem. Ale kiedy dziecko moje na wózku ma pokonać ten próg, ja teraz to wszystko widzę.
Nawet trzy schodki przysłowiowe, nie?
A czyli o, o trzech <laughs> schodkach to już wiesz, to jest nie, my tego nie widzimy.
To... Jasne, ale to mówię, to my tego nie widzimy, bo robimy krok.
Dlatego startuję w tych wyborach, ponieważ przez piętnaście lat sama walczę o życie i zdrowie dziecka. Spędziłam ogrom czasu w przeróżnych klinikach, szpitalach. Wiem, jak wygląda leczenie w Polsce i za granicą. Miałam możliwość leczenia syna w Stanach. Tu też chcę podkreślić ten aspekt, że my, Polacy, jesteśmy chyba jednym z państw zbiórkowym. Na wszystko my musimy zbierać, żeby móc możliwość leczyć czy dzieci, czy siebie. Tak nie powinno...
Ale to chyba wynika z tego, że ten system jest w wielu miejscach po prostu wadliwy i my jako obywatele przejmujemy rolę państwa.
W...
Państwo nie daje, to my robimy zbiórki. Państwo nie, nie kładzie na to, to my znowu organizujemy jakoś zbiórki, cokolwiek innego, żeby funkcjonować.
Tak, ale czy ty wiesz, jak uwłacza godności to rodzicom, którzy zawsze mieli normalną pracę, dobrze prosperowali, e, czuli się no, wygodnie w swoim e, życiu i nagle usłyszeli informację, wyrok często, że dziecko jest na coś chore i kwoty są milion, pięć milionów, dziesięć milionów.
Tylko tak nie powinno być. Oczywiście.
Czy ty sobie wyobrażasz taką kwotę? Bo ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić.
No niestety, to są te...
Ja uważam, że w większości zamożnych dość ludzi w polskim społeczeństwie nie byłoby stać na leczenie za własne środki dziecka. Nie powinno tak być. Ja nie mówię, że z każdym najmniejszym problemem powinniśmy wyjeżdżać za granicę.
Na pewno.
Absolutnie. Tego nie, nie mówię, bo wiem, że takie sytuacje, gdybyśmy zezwolili na, na, na wszystko, z wszystkim byśmy, każdy chciał e, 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 tak, by chciał ten.
No biorąc pod uwagę stan naszej służby zdrowia, to mogłoby tak być.
Lekarzy mamy naprawdę dobrych, naprawdę bardzo dobrych mamy lekarzy w Polsce, ponieważ no tak jak mówię, ja w szpitalach wielu byłam w całej Polsce i za granicą i mogę porównać leczenie szpitalne za granicą i w Polsce i naprawdę mamy dobrych, tylko, tylko kolejny aspekt, często ci lekarze nie mają narzędzi.
Nie mają możliwości wykonywania pewnych.
No i ten system kontraktów z N F Z-em, że to można, na to nie mają środków, tego nie zrobią żadną inną metodą, bo, bo N F Z tego nie refunduje i bo trzeba robić tak jak kiedyś.
E, I to jest, e, wiesz, e, tak, kontraktów, tego nie można. I... A czemu nie refunduje?
No bo nikt tego nie przepchnął tam jako po prostu i to się...
Właśnie, ja uważam, że życie ludzkie jest najważniejsze. Nie ma ważniejszej kwestii niż życie ludzkie, tak? Ale zawsze to życie ludzkie, zobacz, było spychane na bok.
Znaczy dla mnie osobiście w ogóle jak miałbym już dyskutować, to sama idea N F Z-u jest bez sensu.
Więc ja uważam przez lata, dlatego, dlatego jestem, żebyśmy zaczęli to małymi krokami, małymi krokami zmieniać, bo nie zmienimy, to jest przez lata zaniedbane, nie zmienimy wszystkiego naraz. Małymi krokami chciałabym zacząć to zmieniać, żeby osoby z niepełnosprawnością były zauważone. To są czasami osoby no, intelektualnie niesamowite, tak? Tylko no, niezależne od nich nie, są wyjść z domu, pracować, rozwijać się, tak?
Trzeba im pozwolić wyjść z domu.
To są osoby, które chcą żyć.
Czyli zaczynając jakby od tego małego kroczku, pierwszy to jest zmiana te, tych przepisów związanych z orzecznictwem.
O, tak, bo właśnie, żeby zostać osobą z niepełnosprawnością, to, to musimy zmienić system orzecznictwa. Później wchodzić w następne aspekty finansowania sprzętu, który jest niezbędny często do funkcjonowania, tak? Jeżeli nie masz nogi, potrzebna ci jest wózek inwalidzki, czy proteza, czy endoproteza, czy orteza. Ja uważam, że to wszystko powinno być finansowane w stu procentach. W tym momencie nie jest to finansowane i często nawet na wózek inwalidzki rodziców nie jest po prostu stać.
Jasne. No tak, i później właśnie takie, że ktoś jest przykuty w domu.
Podam Ci przykład, załóżmy ortezy. To jest taki lekka pomoc tylko osobom z niepełnosprawnością, gdzie koszt załóżmy jednej ortezy wynosi siedem, dziewięć, dwanaście tysięcy, a dofinansowanie jest osiemset złotych.
No tak, to trudno, żeby ktoś sobie tak <coughs> na to mógł pozwolić.
Yy, Bez wsparcia osób o dobrym sercu rodzice nie są często w stanie sfinansować tego, a to za chwilę dziecko wrasta następne, następne. To nie jest, że raz zakupisz, tak? Na wózku cały czas funkcjonuje. Ten wózek często wytrzymuje rok, półtora, dwa, nie, nie, niedługi ten okres czasu, bo to są tak jakby twoje buty, tak?
Mhm.
I to często wymaga wymiany. To są ogromne koszty. Rodziców naprawdę nie stać na leczenie. Ja codziennie spotykam się z osobami, które płaczą i mówi, słuchaj, ja nie jestem w stanie dalej leczyć swojego dziecka. Mnie nie stać na dojazdy, mnie nie stać na prywatne wizyty, bo osoby z niepełnosprawnością czekają często w długich kolejkach. To jest mit, że nagle wszędzie wszyscy się dostają, bo są choroby, które, no nie oszukujmy się, muszą naprawdę specjalistów iść. Gdzie są oblegani ci specjaliści i oni czekają po pół roku, po roku, więc nie mają wyjścia, muszą iść na wizyty prywatne.
Które znowu kosztują i tak dalej.
dwieście, dwieście, trzysta złotych, uwierz mi, to jest ogrom pieniędzy często dla tych osób.
Podsumowując, bo to temat rzeka, niestety, ale yy, tak, bo to trochę, trochę śmiech przez łzy, bo oczywiście lepiej, żeby, lepiej, żeby to nie istniało w ten sposób.
Tak, to jest temat <laughs>
Natomiast yy, zaczynając tą metodę małych kroków od tych drobnych rzeczy jak orzecznictwo i tak dalej, absolutnie to pewnie jest skuteczna metoda. Bezpartyjni to całkowicie popierają cały temat związany z y, wsparciem obszaru zdrowia, ochrony zdrowia całej, która dzisiaj w Polsce na pewno nie, nie funkcjonuje tak, jakbyśmy wszyscy sobie tego życzyli. Nie ma chyba osoby w Polsce, która może poza rządem, która mówi, że to jest dobrze zorganizowane i że to działa tak, jak należy. Absolutnie <clears throat> wymaga to całkowitej reformy. Dlatego warto popierać takie osoby jak ty, które z autopsji wiedzą, jak wyglądają te problemy osób niepełnospra- z niepełnosprawnościami. Kiedyś były takie przykłady jakichś posłanek, które tam się gdzieś tam, ale to chyba nie do końca wyszło, dlatego że w systemie partyjnym, jeżeli taka osoba się znajdzie jako jedna w całym dużym klubie, to niewiele jest w stanie zrobić, natomiast tutaj warto popierać osoby takich właśnie lokalnych ludzi, którzy są sąsiadami naszymi, którzy wiedzą, jak to jest i którzy nie będą mieli partyjnych poleceń, co należy zrobić, jak głosować, bo te osoby zginą.
z niewielu zrobić.
Pewnie jakby tam was było więcej w parlamencie, takich niezależnych parlamentarzystów, którzy znają ten problem, byłaby szansa to zmienić. Dlatego ja absolutnie Ci tego życzę z całego serca.
Znaczy ja wierzę w to, że w którymś momencie zmienimy to, żeby naprawdę tym osobom żyło się w naszym kraju lepiej i były zauważalne.
Tego Ci życzę i tego nam wszystkim sobie życzę, bo to by było naprawdę dla wszystkich lepiej, gdyby ten problem został rozwiązany raz na zawsze i żebyśmy dołączyli do państw cywilizowanych, bo my nie chcemy tu jakichś naprawdę rzeczy wykraczających poza standardy cywilizowanego świata, że ta osoba nie z niepełnosprawnościami jest naprawdę współobywatelem, ma dostęp do wszystkich usług publicznych, spokojnie sama jest w stanie poruszać się, jeździć, funkcjonować, nie jest traktowana jak przysłowiowy dziwoląg, tylko jak obywatel, jak każdy inny, który normalnie idzie za chwilę głosować.
Dziękuję bardzo. Normalnie funkcjonować. Bo to są obywatele, to są normalne osoby, tak?
Tak, oczywiście, te osoby mają prawa wyborcze i idą głosować.
Tylko...
Także głosujcie, głosujcie obywatele, którzy właśnie macie te problemy, głosujcie na takie osoby, bo będziecie szli do wyborów, macie takie prawo i warto to robić. Nie czekajcie, nie siedźcie w domach, to jest jeden dzień, każdy wam pomoże. Gminy wiem, że chyba też organizują te dojazdy też dla tych osób do lokali wyborczych. Warto o to zadbać, no bo jak wy sami o siebie nie zadbacie, to nie, naprawdę, to już widzę, że w Polsce tylko wtedy to działa, jeżeli sami o siebie zaczynamy dbać w jakichś małych społecznościach albo w danych tematach, więc osoby z niepełnosprawnościami absolutnie powinny popierać takie osoby jak ty. I tego Ci życzę.
Dziękuję Ci bardzo. Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.